Została oddana ulica Wylotowa. Jak ocenia pan realizację inwestycji?
To bardzo ważna inwestycja. Zwrócę uwagę tutaj na takie dwa podstawowe aspekty. Aspekt pierwszy, że miasto w pewnym okresie dokonało tam sprzedaży bardzo dobrych terenów inwestycyjnych. Inwestorzy z kolei narzekali na to, że nie ma tej infrastruktury. Łącznie z ulicą Wylotową została budowana cała infrastruktura, czyli sieć wodociągowa, sieć kanalizacyjna, sieć deszczowa, droga jest oświetlona. Dzisiaj tak naprawdę będzie to bardzo atrakcyjny teren dla przyszłych inwestorów, tych, którzy już kupili, a również ci, którzy będą w przyszłości chcieli zakupić tam tereny pod inwestycje. Sądzę, że to jest taki dobry moment, aby powiedzieć, aby w tamtym momencie można było zorganizować strefę C dla naszego miasta i tam rozwinąć taki prawdziwy przemysł turystyczny, nie tylko uzdrowiskowy, bo ja wychodzę zawsze z tego założenia, że Kołobrzeg to nie tylko uzdrowisko. Natomiast w kwestii dotyczącej samej ulicy Wylotowej, dobra inwestycja, dobre współfinansowanie. Udało się tutaj uzyskać kwotę 3 milionów dofinansowania z Narodowego Programu Budowy Dróg Lokalnych, tak zwanych schetynówek. Pozostałą kwotę w wysokości po 1 300 000 złotych dołożyło miasto i powiat. No i skutkiem tego jest to, że mamy tą bardzo dobrą ulicę. Drugi aspekt, który tak świadczy dobrze o tej ulicy, to jest to, że rozpoczęliśmy jako miasto inwestycję dotyczącą budowy Kołobrzeskiej obwodnicy i za chwilę okaże się, jak bardzo będzie potrzebna ta droga, która będzie łączyła ruch od strony Grzybowa do naszego miasta. Wtedy, kiedy prace na ulicy Żurawia nabiorą takiego naprawdę rzeczywistego i prawdziwego tempa, wtedy na pewno cały ruch będzie kierowany właśnie ulicą Wylotową i wtedy tak naprawdę ocenimy przydatność tej inwestycji.
A co z brakującym odcinkiem ulicy Zachodniej?
Rzeczywiście to budzi pewne kontrowersje. Ulica Zachodnia. Jest to krótki odcinek długości około 300 metrów. Jest już podjęta decyzja o tym, że lada chwila rozpoczniemy procedurę dotyczącą wyłonienia wykonawcy. Udało się pozyskać tutaj wspólne finansowanie tej inwestycji. Taka bardzo ciekawa rzecz. Gmina Kołobrzeg dołoży tutaj również pewne środki. Miasto Kołobrzeg zobowiązało się do dołożenia kwoty 250 tysięcy złotych. Pozostałą kwotę sfinalizuje nasz powiat i wtedy tak naprawdę będziemy mieli piękne połączenie ulicy Grzybowskiej z ulicą Wylotową i ten powstanie taki bypass, o którym mówiłem. Chcemy zorganizować przetarg w ten sposób, aby wykonawca zakończył pracę jeszcze w czerwcu przed sezonem. Zwracam uwagę, że ulica Wylotowa to nie tylko piękna droga dla ruchu kołowego, to również wzdłuż tej ulicy chodnik, to również ścieżka rowerowa, a ta ścieżka rowerowa też będzie miała kapitalne znaczenie, dlatego że to, o czym mówili mieszkańcy, zostało też już ubudowane, czyli połączenie osiedla Radzikowo z morzem. Sieć ścieżek rowerowych tak naprawdę nabiera coraz większego znaczenia w naszym mieście, są budowane nowe ścieżki i za chwilę będzie już taka sytuacja, gdzie od miejscowości Ustronie Morskie właściwie do miejscowości Dźwirzyno będzie można przejechać rowerem z małym włączeniem odcinka dotyczącego samego centrum miasta, dlatego że też jest realizowany wspólny program trzech gmin dotyczący budowy tych ścieżek rowerowych i obejmuje on nie tylko budowę ścieżek rowerowych w samym mieście, ale również ścieżki rowerowej wzdłuż lotniska na Podczele, czyli miasto się połączy z Ustroniem Morskim i nowa ścieżka, która łączy miasto Kołobrzeg z gminą Kołobrzeg, czyli tak naprawdę będzie można dojechać do mostu w Dźwirzynie, gdzie, tak jak powiedziałem wcześniej, on również posiada taką ścieżkę rowerową. Piękna autostrada, taka właściwie Via Baltica rowerowa.